Witam, zapraszam na odcinek Gwiazdy Ludzie Show Biznesu, którzy zginęli bardzo tragicznie, część trzecia. Andrzej Munk, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego w Krakowie, reżyser filmowy, w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem sześćdziesiąt jeden wykładowca w Państwowej Wyższej Szkole Filmowej w Łodzi, jeden z przedstawicieli nurtu zwanego Polską Szkołą Filmową. Uczestniczył w Powstaniu Warszawskim. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym ukończył studia na Wydziale Operatorskim oraz Wydziale Reżyserii Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej w Łodzi. Renomę wpływowej osobowości w polskiej kinematografii zdobył przede wszystkim jako twórca dzieł tragikomicznych. Był synem Ludwika i Antoniny. Miał dwie starsze siostry, Krystynę i Joannę. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym Munk zrealizował widowisko telewizyjne Pasażerka na podstawie słuchowiska radiowego Pasażerka z kabiny czterdzieści pięć. Pracę przerwała jednak tragiczna śmierć Munka w wypadku samochodowym pod Łowiczem. dwudziestego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego Munk, jadąc Fiatem sześćset, zderzył się z ciężarówką Star dwadzieścia na skrzyżowaniu w miejscowości Kąpina i został ciężko ranny. Zgon reżysera stwierdzono o godzinie dwudziestej trzeciej w szpitalu w Łowiczu. Uroczysty pogrzeb odbył się trzy dni później na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Ada Rusowicz, urodzona we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego w Wilnie, piosenkarka, wokalistka zespołu Niebiesko-Czarni. Urodziła się w Wilnie, ale dzieciństwo spędziła w Dzierżoniu. W sześćdziesiątym drugim ukończyła liceum w Zespole Szkół w Sztumie. Następnie w Olsztynie podjęła naukę zawodu nauczycielki, jednocześnie zainteresowała się muzyką i rozpoczęła współpracę ze studenckimi grupami muzycznymi. W sześćdziesiątym trzecim zdobyła wyróżnienie na Festiwalu Młodych Talentów w Szczecinie, a w następnym roku wzięła udział w przesłuchaniu do chórku Czesława Niemena Błękitne Pończochy. W sześćdziesiątym ósmym zdobyła tytuł najpopularniejszej wokalistki roku. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt wraz z Niebiesko-Czarnymi koncertowała we Francji, Belgii, Jugosławii, Finlandii i R F N. Jej mężem był gitarzysta zespołu Wojciech Korda. pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego wracała z mężem i nowo poznanymi znajomymi z koncertu w Warszawie. W wyniku wypadku samochodowego pod Poznaniem zginęła, przeżył tylko Wojciech Korda. Została pochowana na cmentarzu Miłostowo w Poznaniu. W dwa tysiące dwunastym w Dzierżoniu w Parku Miejskim została nazwana jej imieniem aula koncertowa oraz odsłonięta tablica upamiętniająca wokalistkę. Krzysztof Klenczon, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego w Pułtusku, kompozytor, wokalista, gitarzysta i akordeonista.
Lider zespołów muzycznych Pięciolinie, Czerwone Gitary i Trzy Korony. Urodził się w czasie drugiej wojny światowej na Mazowszu. Rodzice ze względu na nową pracę przenieśli się do Szczytna. Tamże zaczął uczęszczać do szkoły podstawowej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym Klenczon ukończył liceum ogólnokształcące w Szczytnie. Rozpoczął studia z budowy dróg i mostów na Politechnice Gdańskiej, jednak po kilku miesiącach zrezygnował z nich. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim w duecie z Karolem Warginem został laureatem Festiwalu Młodych Talentów w Szczecinie. W siedemdziesiątym trzecim na stale wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie komponował, nagrywał i występował. W latach siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt dziewięć koncertował w Polsce. Został ciężko ranny w wypadku samochodowym, gdy wracał dwudziestego siódmego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego z koncertu charytatywnego w klubie Milford w Avondale w Chicago. Zmarł, nie odzyskując przytomności, siódmego kwietnia w szpitalu Świętego Józefa. Urnę z prochami złożono w dzień imienin dwudziestego piątego lipca na cmentarzu komunalnym przy ulicy Mazurskiej w Szczytnie. Arkadiusz Gołaś, urodzony w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego w Przasnyszu. Siatkarz, olimpijczyk, reprezentant Polski. Jako zawodnik zdobył z reprezentacją Polski kadetów brązowy medal Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W sezonie dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć reprezentował włoski klub Sempre Volley Padua. W kolejnym sezonie miał grać we włoskim klubie Lube Benka Macerata. ósmego września dwa tysiące piątego zagrał ostatni mecz, wygrywając z reprezentacją Portugalii podczas Mistrzostw Europy dwa tysiące piątego. Zginął szesnastego września dwa tysiące piątego w wypadku samochodowym na autostradzie A dwa w Griffen koło Klagenfurtu w Austrii. Samochód prowadzony przez żonę siatkarza niespodziewanie zjechał na prawo i uderzył w betonową ścianę. Gołaś zmarł na miejscu. Jego żona trafiła do szpitala. dwudziestego drugiego września został pochowany na cmentarzu parafialnym w Ostrołęce. Louis de Funès, urodzony w lipcu tysiąc dziewięćset czternastego w Courbevoie. Francuski aktor filmowy, teatralny i scenarzysta. Obok Bourvila i Fernandela zaliczany do grona najwybitniejszych komików w historii kinematografii francuskiej. Filmy z jego udziałem od wczesnych lat sześćdziesiątych do osiemdziesiątych przyciągały do kin ponad dwieście siedemdziesiąt milionów widzów. Styl gry de Funèsa cechował się ekspresyjnością, szerokim zakresem mimiki, przesadną gestykulacją, grymasami. Produkcje z udziałem de Funèsa cieszyły się dużym uznaniem we Francji i wielu krajach europejskich. Kreacja porywczego funkcjonariusza francuskiej żandarmerii narodowej Ludovica Cruchot w komedii Żandarm Saint-Tropez zapewniła aktorowi międzynarodową rozpoznawalność. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego położył się wcześniej spać, tłumacząc, że jest zmęczony. Około godziny dziewiętnastej de Funès doznał trzeciego zawału serca. Karetka przetransportowała go do szpitala uniwersyteckiego w Nantes, gdzie o wpół do dziewiątej wieczorem zmarł w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat.
Janusz Kulig, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego w Łapanowie, kierowca rajdowy. Był trzykrotnym mistrzem Polski w rajdach samochodowych, dwukrotnym wicemistrzem Polski, wicemistrzem Europy, dwukrotnym mistrzem Europy Centralnej, mistrzem Słowacji. Odniósł siedemnaście zwycięstw w rajdach eliminacyjnych Mistrzostw Polski oraz wystartował w jedenastu eliminacjach Mistrzostw Świata. Zmarł wskutek wypadku komunikacyjnego na przejeździe kolejowo-drogowym z powodu zderzenia jego Fiata Stilo z nadjeżdżającym pociągiem pospiesznym Ślązak. Powodem wypadku była słaba widoczność, a przede wszystkim błąd dróżniczki pełniącej służbę na przejeździe kolejowo-drogowym, to znaczy podniesione zapory i nieuruchomiona sygnalizacja świetlna. Po wyciągnięciu samochodu Kulig jeszcze żył, jednak wkrótce zmarł z powodu odniesionych obrażeń. osiemnastego lutego dwa tysiące czwartego został pochowany na cmentarzu parafialnym w Łapanowie. Grzegorz Komendarek, urodzony w grudniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego w Warszawie, kucharz. Występował również w kilku serialach telewizyjnych. Był członkiem Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Szefów Kuchni i Cukierni. Popularność zyskał rolą kucharza Grzesia w telenoweli Złotopolscy. Brał udział w licznych warsztatach i pokazach kulinarnych. Zginął w wypadku samochodowym wraz z publicystką kulinarną Hanną Szymanderską na drodze ekspresowej S siedem w Skarżysku Kamiennej. Uroczystości pogrzebowe Grzegorza odbyły się trzeciego października w kościele pod wezwaniem świętego Maksymiliana Kolbego w Warszawie. Urnę z prochami Komendarka złożono na cmentarzu północnym na Wólce Węglowej. Tadeusz Łomnicki, urodzony w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego w Podhajcach, aktor teatralny i filmowy, reżyser teatralny, dramaturg, pedagog oraz założyciel i pierwszy dyrektor Warszawskiego Teatru na Woli. Dorobek artystyczny Łomnickiego obejmuje osiemdziesiąt dwie role sceniczne, pięćdziesiąt jeden ról filmowych, dwadzieścia sześć ról w spektaklach teatru telewizji, dwanaście reżyserii teatralnych. Dwie spośród napisanych przez niego sztuk, Noe i jego menażeria i Konkol i pszenica, doczekały się realizacji. Uznawany za jednego z najwybitniejszych aktorów w historii polskiej kinematografii. Po ukończeniu gimnazjum handlowego w Dębicy przybył do Krakowa, gdzie łączył pracę zarobkową z nauką gry na skrzypcach. W czasie drugiej wojny światowej Łomnicki należał do Szarych Szeregów. Później był żołnierzem Armii Krajowej. Zmarł na atak serca w czasie jednej z prób do sztuki Król Lear. Po jego śmierci Jan Kott napisał: odszedł jeden z największych aktorów w jego pokoleniu w Polsce i na świecie. Pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu Powązki Wojskowe w Warszawie.